Dobra, widzę, że coś się zakończyło. Także wam pokażę. Te nieszczęsne młotki. Czy co to tam jest? Narzędzia. To jeszcze 2 na 15 minut. I nie wiem. Te z tymi jednostkami albo z tradę. Potrzebuję. Jeszcze 4 to będzie za mało. Potrzebuję 7, co? I towary. 7. 17 czy 27? 27. Coś się zakończy. No. Tu pewnie ten. Monety, super.
What you gonna do? What you gonna do? What you gonna do?
Potrzebuję z 7, nie? 4 mam. 5, 6. To jeden może chodzić sobie ile się chce. Dobra, resztę tak.
I can never ever find the right words, and there's no way this is real life.
I będzie.
There's no telling you're the right girl, so I can only say that it feels right, it feels right, it feels right. Yeah, I can only say that it feels right, it feels right, it feels right. Yeah, I can only say that it feels right, that it feels right, feels right. So right, so right, so right.
To widzimy się za 15 minut.